Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa, witam Maciej Nowak. Moim gościem jest dzisiaj Norbert Honka, kandydat Mniejszości Niemieckiej na prezydenta Opola. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
5% poparcia dostał pan w sondażu NTO. Dobrze? Źle? Zadowolony pan jest, czy nie?
No, panie redaktorze, zawsze może być lepiej. No, proszę sobie przypomnieć, że ja startowałem z poziomu poparcia niewiele ponad 1%, ale też jest według tego sondażu blisko 17% osób niezdecydowanych i jest jeszcze czas na to, żeby zabiegać o ten elektorat, ale także próbować przekonać tych, którzy popierają innych kandydatów.
5 plus 17 to byłoby 22, to panu nie daje według tych wyników drugiej tury. Jeszcze.
No zgadza się, tylko pytanie jest takie, panie redaktorze, czy sondaże wygrywają wybory, bo tak naprawdę dopiero będziemy wiedzieli 17 listopada, jak się obudzimy rano, jeżeli zdążą komisje policzyć wszystkie głosy, czy te sondaże mają odzwierciedlenie w wynikach wyborów, bo już przecież były takie sytuacje w Polsce, że sondaże były nietrafione i to bardzo poważne firmy sondażowe, które się tym zajmowały, nie trafiły.
W rzeczywistości. I to mocno, to dokładnie. Poczytałem sobie pana program. Jaki jest poziom bezrobocia w Opolu?
No, poziom jest bardzo wysoki. Ja nie chcę tutaj szafować cyframi. Ja jestem daleki od szafowania cyframi. Jak pan redaktor sam zresztą zapewne zauważył, ja nie rzucam jakimiś tam dodatkowymi cyframi, hasłami typu, że dam miliard na festiwal studencki, tak jak podczas debaty, milion, przepraszam, <laughs> podczas debaty.
W kampanii miliard też można obiecać, <laughs> nic się nie stanie.
Można obiecać, myśmy podsumowali już przecież co niektórych kandydatów i jeden z kandydatów przecież złożył obietnicę na ponad 2 miliardy złotych, a koniec kampanii jest dopiero czwartek o północy, więc to zapewne...
I 2 miliardy złotych to nie jest jego ostatnie słowo.
I to nie jest jego ostatnie słowo, panie redaktorze, więc nawet 4 lat nie wystarczy na zrealizowanie, a przypominam, że budżet Opola liczy niecałe 700 milionów złotych.
Dobrze, to ile mamy bezrobocia w Opolu?
No, tak jak mówię, nie będę szafował cyframi, bo to się zmienia. To jest sytuacja dosyć płynna.
Nie, bo pan w swoim programie ma takie określenie negatywne statystyki bezrobocia, czyli wnioskuję, że jest wysokie, a moim zdaniem ono nie jest wysokie, bo to jest tam chyba z 6 czy 7% w tej chwili.
To, panie redaktorze, pytanie jest takie, czy my się oprzemy o dane Urzędu Pracy, czy my popatrzymy realnie obok, jak wygląda sytuacja. My Ja mieszkam akurat na przedmieściach Opola, takiej typowej wiejskiej dzielnicy. To wiem, ile jest naprawdę pustych domów. A te osoby nie są rejestrowane jako osoby bezrobotne. Więc to, jakie dane przekazuje Urząd Pracy, to myślę, że to należy po prostu jeszcze dodatkowo jak gdyby zwiększyć o te osoby, które tu nie są zarejestrowane jako bezrobotne, a wyjeżdżają do Niemiec i tam pracują. Bo problem też polega na tym, że idąc teraz na spotkania z mieszkańcami twarzą w twarz, no to patrzymy, duży dom, mieszka jedna osoba, a kiedy popatrzy się na spis wyborców, to tam jest zameldowanych 15 osób de facto. I tych osób nie ma, te osoby pracują na zachodzie, one nie uczestniczą w pracy, one tutaj nie uczestniczą w wyborach, mało tego, nie są zarejestrowane jako osoby bezrobotne, więc byłbym tutaj daleki od pokazywania tych kwestii związanych z cyframi.
Dobrze. Chce pan zaradzić kwestii bezrobocia, ściągając do Opola inwestora strategicznego. Co to za inwestor? O co chodzi?
Prowadzimy rozmowy z takim inwestorem. Ja tutaj myślę nawet o dwóch inwestorach, ponieważ Opole, województwo, bo my jesteśmy małym województwem, więc musimy myśleć szerzej. Jako miasto, jako stolica województwa i stolica aglomeracji opolskiej, my musimy patrzeć na wiele problemów szerzej, nie tylko przez pryzmat miasta. Chcielibyśmy sprowadzić do naszego województwa dużego inwestora strategicznego, jak się da, to dwóch. Jednego z branży rolno-spożywczej, a drugiego myślimy tutaj nadal o branży motoryzacyjnej, bo robiliśmy rozeznanie, robiliśmy badanie. Okazuje się, że bardzo wielu mieszkańców naszego województwa wyjeżdża do pracy w zakładach motoryzacyjnych w Niemczech.
Znaczy to jakby nie jest tajemnicą, że na tę branżę stawia nie tylko Opole, ale także region, jeśli chodzi o przyciąganie inwestorów, i branża spożywcza, i branża motoryzacyjna. Kierunek podejrzewam, że Niemcy.
Tak, zgadza się. Z tym, że proszę pamiętać, że w tej chwili nie ma już inwestorów tak zwanych sentymentalnych. Dziś wszyscy patrzą na to i przychodzą, szukają wykształconych już pracowników. I to też znajduje się w moim programie, żeby te kształcić pod kątem ewentualnych inwestycji i żeby umożliwić takim osobom podjęcie pracy. No bo
A ile miejsc pracy ci inwestorzy bądź ten inwestor mieliby stworzyć?
to jest znowu szafowanie cyframi. Ja tutaj tak, możemy się licytować, który stworzy bądź stworzył, jak dzisiaj w radio słuchałem, no to było zaprzeczenie, że jeden z kandydatów, który mówi, że sprowadzi inwestorów, że ponoć nie sprowadził tych inwestorów.
Bo to też możemy się licytować, który kandydat stworzy więcej miejsc pracy.
Natomiast dlatego ja mówię, że wszystko zależy od efektów. Ja Nie mówię, że dam 2000 miejsc pracy, 5000 miejsc pracy, bo tak jak pan redaktor mówi, możemy się licytować. Trzeba po prostu konkretnie. A my jako mniejszość konkretnie działamy. Przypadek Regionalnego Centrum Biznesu, sprowadzanie inwestorów w gminach, w których my rządzimy. To jest to, co ja oferuję, nasze doświadczenie w ściąganiu inwestorów dla wszystkich, nie tylko dla członków mniejszości.
Ciekawy pomysł w pana programie jest kierunek studiów na opolskich uczelniach związany z pracą na Odrze. Odra, transport na Odrze jest generalnie ujęty w kontrakcie terytorialnym na następne lata. Na której uczelni to by mogło być?
Panie redaktorze, no jest to kwestia do ustalenia z władzami opolskich uczelni.
I czy byliby zainteresowani takimi studiami?
Ja tu generalnie myślę o dwóch uczelniach, chociaż mamy ich więcej, ale po takim rozeznaniu sytuacji uważam, że najlepiej do tego nadawałyby się Politechnika Opolska i Uniwersytet Opolski. Można nawet spróbować stworzyć coś międzyuczelnianego, bo na prowadzenie tych kierunków właśnie związanych z Odrą, z rzekami, z umożliwieniem podjęcia pracy na rzekach są zarezerwowane pieniądze w budżecie Unii Europejskiej.
Mhm.
Mało kto o tym wie.
Mhm.
My patrzymy na zrewitalizowanie Odry. W tej chwili kończy się rewitalizacja kanału Gliwickiego. To, co załatwiła pani jeszcze wicepremier Elżbieta Bieńkowska. Ba, załatwiła pieniądze na przywrócenie szlaku żeglowności na Odrze. Ale teraz pytanie, kto ma na tej Odrze pracować? Mój ojciec, który był kapitanem żeglugi śródlądowej, już jest dawno na emeryturze.
Mhm.
Jego pokolenie już dawno odeszło na emeryturę.
Mhm.
Ja się zresztą na Odrze wychowałem i wiem, czym ta rzeka jest, co ta rzeka może nam dać, ale podchodzę do tej rzeki też z dużą pokorą, bo wiem, że ta rzeka jest też niebezpieczna.
Mhm. Kwestie transportowe zajmują wiele miejsca w programach wszystkich kandydatów na prezydenta. Pan mówi o czteropasmowej obwodnicy północnej. To jest w ogóle realne do przeprowadzenia? Także z powodów finansowych?
Jest to realne, panie redaktorze, i wydaje mi się, że musimy zwrócić uwagę właśnie na obwodnicę północną, ponieważ no, w przyspieszonym tempie jak gdyby są prowadzone prace na autostradzie A1. Najbliższy zjazd Opola będzie, oprócz tego zjazdu pod Gliwicami, będzie w Blachowni pod Częstochową.
Mhm.
I jak już wyliczyli specjaliści, to jest 60-kilometrowy skrót. Jazda przez Opole do Prądów i dalej na Wrocław, aniżeli jazda właśnie do tego skrzyżowania w kształcie spaghetti pod Sośnicy, płatne odcinki autostrad, a tutaj droga krajowa bezpłatna i 60 km zaoszczędzone.
Mhm. W Sośnicy. Czyli ruch nam wzrośnie i zakorkowana obwodnica zakorkuje się jeszcze bardziej.
Ruch już w tej chwili widać, że ruch wzrasta tutaj na tej trasie właśnie do Opola na tej trasie dojazdowej. I trzeba o tym pomyśleć, bo to, co zrobiono, czyli węzeł, w tej chwili ten północny węzeł nad obwodnicą, to jest jak gdyby udrożnienie ruchu na dzień dzisiejszy, ale przy wzroście, przy jednopasmowej obwodnicy nie ma na to najmniejszych szans, więc którędy pojedzie ruch?
Mhm.
Przez środek miasta. I rzucanie się na obwodnicę południową, które to plany w tej chwili na dzień dzisiejszy rodzą konflikty społeczne, to bardzo mocne, bo ludzie protestują przeciwko temu, żeby byli poza obwodnicą. Ja byłem we Wróblinie, który jest jako jedyna dzielnica poza pierścieniem obwodnicy północnej. Proszę tam pojechać, jak wygląda Wróblin.
Mhm.
Moi konkurenci mówią, że obwodnica przyniesie rozwój gospodarczy. A proszę pojechać do Wróblina i zobaczyć, jak wygląda Wróblin.
Pojadę zobaczyć.
Szczególnie nocą.
Jeszcze jedno pytanie na koniec mam. Pewnie przyjmuje pan taki wariant, że nie dostanie się pan do tej drugiej tury wyborów i coś trzeba będzie zrobić ze swoim poparciem. Komu je pan przekaże?
Panie redaktorze, po pierwsze, gra się toczy dalej. Ja będę walczył o to, żeby jednak mimo wszystko znaleźć się w drugiej turze, a jeżeli się nie znajdę, no to panie redaktorze, będzie czas po pierwszej turze.
Na rozmowy z kandydatami wtedy.
Myślę, że tak, bo są różne, różne warianty. Można poprzeć, ale można też i nie poprzeć nikogo.
Tanio skóry pan nie sprzeda. <laughs>
<laughs> Panie redaktorze, ja jeszcze tak może, jeśli mogę, na zakończenie.
Niestety nie mamy już czasu. Bardzo dziękuję za krótko, jednym zdaniem.
Jednym zdaniem spotykamy się w szczególnym czasie. Przedwczoraj była 25. rocznica obalenia muru berlińskiego, czyli fakt ten ostatecznie odrodził Europę Środkowo-Wschodnią. Dziś spotykamy się z okazji rocznicy, też przy okazji rocznicy tak, Święta Niepodległości.
Święta Niepodległości. Mhm.
I chciałbym z tej okazji złożyć wszystkim naszym polskim sąsiadom w imieniu swoim i mniejszości niemieckiej życzenia jak wszystkiego najlepszego i
Bardzo dziękujemy. Norbert Honka, kandydat na prezydenta Opola z ramienia Mniejszości Niemieckiej, był gościem drugiej kawy. Kandydatem jest nadal. Dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo.